Wolne Lektury zapraszają. Wspólnie możemy udostępnić kolejne książki. Wejdź na wolnelektury.pl i dorzuć się do biblioteki. Audiobooki wolnych lektur są udostępniane na wolnych licencjach, co oznacza, że możesz je swobodnie wykorzystywać, udostępniać, pobierać i publikować pod warunkiem zachowania warunków licencji i zgodnie z zasadami wykorzystania wolnych lektur, które znajdziesz na naszej stronie wolnelektury.pl.
Tadeusz Borowski. Kamienny świat. Czyta Robert Koszucki. Nagranie Studio Dźwiękowe Art Republika, Rafał Poławski. Tadeusz Borowski. Kamienny świat. Czyta Robert Koszucki. Nagranie Studio Dźwiękowe Art Republika, Rafał Poławski. Krótka przedmowa. Janowi Dobraczyńskiemu. Kamienny świat jest jednym obszernym opowiadaniem złożonym z 20 samodzielnych części. Autor próbował możliwości, jakie daje forma krótkiego opowiadania i uznał próbę za niezbyt udałą. Forma krótkiego opowiadania podobna jest do formy ciasnego kołnierzyka, gdyż tamuje oddech. Oducza ona komentarza i omówienia. Przyzwyczaja do jedności akcji, czasu i miejsca zamiast pisarza kształci aparat fotograficzny. Niektóre z tych krótkich opowiadań są tylko realistyczne, niektóre są błahe, inne zawierają polemikę z cudzymi postawami pisarskimi. Adresy polemiki wskazują dedykacje, ale nie wszystkie, niektóre są tylko grzecznościowe. Nie jestem pozytywnym katastrofistą, nie znałem kapy kwaśniaka, nie jadłem mózgów ludzkich, nie mordowałem dzieci, nie siedziałem w bunkrze, nie chadzałem z Niemcami do opery, nie piłem wina w ogrodzie, nie oddaję się infantylnym marzeniom. W ogóle byłoby mi bardzo przykro, gdyby opowiadania z kamiennego świata zostały potraktowane jako kartki z intymnego pamiętnika autora tylko dlatego, że są pisane w pierwszej osobie. Nie wiem, czy przedmowa ta usprawiedliwia dostatecznie moje krótkie opowiadania. Napisałem ją głównie dlatego, aby się mnie nie czepiali różni radykalni katolicy oraz inni.